Też możesz akceptować, ty też możesz akceptować.
A ja zostaję, a ja zostaję w Viva.
Bo was słychać, okej.
Zobaczę sobie na socjal
Yy, halo, halo. Witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, nie wiem, co się stało, nie widzę czatu. Nie wiem, co piszecie.
Nikt nie widzę, nikt nie widzi czatu właśnie.
No dosłownie nikt.
Nie wiem, co, czy nie wiem, czy coś piszecie, czy nie. Czatu nie mam. A jakbym go kurwa...
Każdy zgubił okulary. <chuckles>
Ja jakbym go tak całkowicie wypier wyjebał, musiałbym kurwa od nowa ten włączyć. Albo kurwa mać, nie wiem, czy tam. Może on się naprawi.
Misu, a ty dołączasz do sesji?
To i tak, to i tak teraz nic nie zrobię, bo ja nie widzę czatu.
No. Ty, co ja mam przy... A, to sto siedemdziesiąt jeden koła, dobra.
Dobra, dołączyłem, teraz wyjdę z mieszkania i mnie zabijcie.
A
trzy tysiące wam wpadnie.
No ja wolę nie zabijać.
czekajcie, ale kurwa. Jakbym spróbował jeszcze raz restnąć, tak szybko i włączyć?
Gdzie jesteście?
Ale to trzeba wtedy zrobić jakąś przerwę dziesięć minut może, żeby nie tak, że szybko.
Nie, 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 nie. Wystarczy nawet kompa wyłączyć, ale kurwa dziwne to jest.
No.
Czekaj, ja spróbuję, restnę się tylko na chwilę, zobaczymy.
Hmm. Chwilę, a ja wezmę tak na chwilę, wyłączę i włączę tego.
Czekajcie chwilę.
Dobra.
O, jest.
Bo jak coś, to będę musiał przełączyć czegoś innego.
Bo ty możesz równie dobrze akceptować, jak i wysyłać.
Tak, bo ja mam komisarza.
Tu, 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 tu.
Mm.
Sobie wezmę
No zobaczymy, czy teraz jest z tego. Nie no,
drugi poziom gra.
Nie ma czatu.
nie mam z tego, kurwa.
Dobra. Ja już zresetuję YouTube'a.
Ja zresetowałem, ale nic.
Ale nie, to nic dalej nie mam. <clears throat>
Hmm.
Może, może coś na YouTubie coś głupiego.
O, siema Lisu.
Zabij mnie już.
Dobra.
Mogę ja to zrobić, orbitalkę.
Chwila, chwila, już mam go na muszce.
Tysiące ma.
Chyba, że wie...
No.
O, z- wyzerował mi się aż.
O, widzisz.
<laughs>
I masz trzy tysiące. Chociaż.
Skąd ty w ogóle miałeś?
Ale ten czat jest zjebany.
No coś się zjebało. Dokładnie. Nie, no nie ma czatu, no.
Nie ma, nie ma. Ktoś dołączył do nas?
Tak.
Nie ma,
Siema.
No.
wariacik, witam ciebie. Jak coś, to ja będę musiał to sprawdzić sobie.
Boże, ja już nie pamiętam, kim jest Klam, bo zmienił nick i wszystko, to znaczy wiem, kto to.
Restnę sobie. Dobra.
A, dobra.
To nie ma ten. To ja najwyżej, wiecie co, ja zaraz przyjdę, ja sobie to ogarnę i zobaczymy, czy to mi wejdzie na nowo.
No spoko.
Dobra, to ja zaraz do was przychodzę też, yy, więc na razie wychodzę.
No spoko.
Plus.